Zagrajnika dopinguje Kinguin.
Zagrajnik T V.
Gdy kilka miesięcy temu w mediach zaczęło być głośno o pierwszych przypadkach nieznanej wścieklizny u ludzi, nie miałeś pojęcia, że to początek końca świata, jaki znasz. Dziś to zombie są naczelnym gatunkiem na Ziemi, a ludzie zepchnięci zostali do roli zwierzyny. Na szczęście okazałeś się być jedną z tych osób, które w pierwszych dniach epidemii poradziły sobie lepiej niż pozostali. Dzięki twojej zaradności i trzeźwemu myśleniu przeżyłeś największe piekło. Zebrałeś wokół siebie bliskich, przyjaciół oraz zagubionych na szlaku ludzi i założyłeś bezpieczną bazę. Teraz to ty jesteś tu uważany za lidera. To w twoje ręce współtowarzysze oddali swój los i to od ciebie zależy, czy wasza grupa przyczyni się do odbudowy cywilizacji. Przygotuj kartkę i ołówek, by podliczać trzy rodzaje punktów, a gdy będziesz już gotowy, kliknij przycisk start. Od kilku tygodni poszukiwania pożywienia nie przynoszą niemal żadnych skutków, a wasze zapasy powoli zaczynają się kończyć. Wiesz, że jeżeli nic się nie zmieni, już za tydzień nie będziecie mieli co jeść. Co robisz? Dopóki nie uda się wam odbudować zapasów, ograniczasz o połowę rację wszystkich mieszkańców schronu. Decydujesz ograniczyć o połowę rację wszystkim poza wojownikami strzegącymi bezpieczeństwa schronu i zwiadowcami poszukującymi zapasów. Ograniczasz o połowę rację wszystkich poza chorymi starcami i dziećmi. Zdecydowałeś, że wszyscy członkowie twojej grupy w tym samym stopniu odczują ciężar braku pożywienia, co z całą pewnością przyczyni się do zacieśnienia łączących was więzi. Nakarmieni wojownicy i zwiadowcy oznaczają większe bezpieczeństwo i większą szansę na rychłe znalezienie nowych zapasów. Pamiętaj jednak, że dawanie przywilejów jednej grupie nigdy nie umknie uwadze pozostałych. Opieka nad chorymi starcami i dziećmi to gest, który z całą pewnością docenią wszyscy członkowie grupy. Obyś jednak za ten szlachetny gest nie zapłacił później głodem całej społeczności.
Po wielu dniach planowania wyruszasz na czele największej dotąd i najdalszej wyprawy po zapasy. Już po kilku dniach natrafiacie w lesie na pustą, ale zadbaną chatkę, w której pełno jest zapasów żywności, leków i ciepłych ubrań. Wygląda na to, że nie dalej niż kilka dni temu ktoś jeszcze musiał tu być. Co robisz? Decydujesz, by zabrać wszystko do schronu i zakończyć ekspedycję. Skoro nikt tego nie pilnował, to najpewniej właściciele już nie żyją. Chatka wygląda na zadbaną, a zapasy robią wrażenie. Z całą pewnością to czyjaś własność. Decydujesz się więc zabrać tylko tyle żywności, ile jest wam niezbędnie potrzebne. Potrzebujecie zapasów, ale nie jesteście złodziejami, więc zabraniasz swoim ludziom brać stąd cokolwiek. Decydujesz jednak, by chatka była pod obserwacją, na wypadek, jeżeli rzeczywiście została opuszczona, a zapasy w niej zgromadzone miałoby się zmarnować. Decydując się zabrać czyjeś zapasy, kupujesz wprawdzie swojej grupie kilka kolejnych tygodni życia, jednak w oczach wielu z nich stajesz się zwyczajnym złodziejem. Choć w twojej grupie nie zabraknie takich, którzy wzięliby wszystko, to jednak większość doceni fakt, że nie opróżniłeś w całości spiżarni jakichś Bogu ducha winnych ludzi. Pozostawienie tak wielkiego bogactwa to w oczach wielu dowód na twoją wielkoduszność i empatię. Nie zdziw się jednak, jeżeli przy okazji kolejnej klęski głodu ci sami ludzie uznają, że to twoja wina. Będąc na czele dziesięcioosobowej ekspedycji poszukiwawczej, docierasz do stóp niewielkiego, opuszczonego miasteczka. Przez lornetkę udaje ci się wypatrzyć sklep z bronią. Na jego drzwiach wiszą łańcuchy, a na oknach są kraty, ale pod jedną ze ścian stoi ciężarówka, po której łatwo można by się dostać na płaski dach, gdzie na pewno jest wejście do środka. Na nieszczęście na wielu ulicach miasta roi się także od dużych grup zombie. Co robisz? Nie ma żadnej gwarancji, że w środku znajduje się jeszcze cokolwiek wartościowego. Mimo bolesnych braków broni palnej i amunicji, decydujesz się ominąć miasto. Twoja grupa dysponuje zaledwie kilkoma sztukami broni palnej, więc jesteś w stanie zrobić wiele, by zdobyć kilka dodatkowych pistoletów i trochę amunicji. Żeby zminimalizować ryzyko, bierzesz ze sobą dwójkę najlepszych ludzi, a pozostałym każesz czekać w bezpiecznym miejscu. Broń palna to jeden z najcenniejszych zasobów na pustkowiach, więc nie wahasz się ani chwili i zachowując wszelkie środki ostrożności, udajesz się z całą grupą do miasta. Broń palna to cenny łup, jednak z całą pewnością nie jest on wart ludzkiego życia, co doskonale rozumiesz zarówno ty, jak i twoi towarzysze.
Wyruszenie na czele grupy po broń spowoduje, że twoi ludzie nabiorą do ciebie jeszcze większego szacunku. O ile, rzecz jasna, uda ci się w ogóle wrócić. Jeśli tylko uda się wam zdobyć amunicję i kilka dodatkowych sztuk oręża, znacznie ułatwi to egzystencję waszej grupy. Jeżeli jednak podczas tej ryzykownej eskapady komuś stanie się krzywda, winny będziesz tylko ty. Wielodniowa wyprawa po zapasy powoli dobiega końca. Wasze plecaki pękają w szwach od jedzenia, leków i ubrań, więc możecie już wracać do domu. Niestety nie wszyscy zwiadowcy stawili się w umówionym miejscu o czasie. Trzyosobowa grupa spóźnia się już kilkanaście godzin. Co robisz? Świat opanowany przez zombie pełen jest niebezpieczeństw i każdy zwiadowca ma tego świadomość. Nie możesz narażać pozostałych, dlatego nie czekasz już ani chwili dłużej i nakazujesz wszystkim powrót do bazy. Zbierasz ochotników i ruszasz na poszukiwania zaginionych, pozostałym nakazując powrót do domu. Decydujesz się poczekać na spóźnialskich jeszcze jeden dzień, mając nadzieję, że spotkały ich tylko przejściowe problemy. Decydując się na powrót, minimalizujesz ryzyko i nikt nie ma ci tego za złe. Pamiętaj jednak, że być może to ty będziesz kiedyś potrzebował pomocy, której nikt z twoich najpewniej ci nie udzieli. Poszukiwanie zaginionych to dowód wielkiej solidarności, ale i braku rozwagi. Nawet ty zdajesz sobie bowiem sprawę, że znalezienie kogokolwiek w tym niegościnnym świecie graniczyć będzie z cudem. Być może maruderzy są już blisko, a poczekanie na nich kilka dodatkowych godzin spowoduje, że wszyscy razem wrócicie do domu. A być może dawno już nie żyją, a każda godzina zwłoki zwiększa szansę, że przypałęta się tu jakaś grupka zombie. Pod waszą bramą pojawiła się kilkuosobowa grupka ocalałych. Nie są uzbrojeni, wyglądają na zmęczonych i głodnych i proszą o schronienie. Zauważasz jednak, że niektórzy z nich mają na ciele zadrapania, lecz gdy o to pytasz, odpowiadają, że to niegroźne rany od przedzierania się przez las. Co robisz? Przyjmujesz ich do środka, ale dopóki nie poznasz ich bliżej i nie upewnisz się, że nie są zarażeni, traktujesz ich jak więźniów. Przyjmujesz ich do grupy, ale przez najbliższych kilkanaście dni uważnie się im przyglądasz. Odmawiasz im azylu, oznajmiając, że nie macie dość zapasów, by wykarmić kolejnych ludzi, a przyjmowanie rannych wiąże się ze zbyt dużym ryzykiem.
Traktując nowo przybyłych jak więźniów, masz szansę przekonać się, czy są oni godni zaufania i czy przypadkiem nie są zarażeni. To najbezpieczniejsze wyjście, jednak z całą pewnością nie ułatwi późniejszej asymilacji nowych członków grupy. Obdarzając zaufaniem nowych gości, bez wątpienia zyskasz wiernych sojuszników. Oczywiście pod warunkiem, że jeden z nich nie zamieni się w nocy w zombie, bądź nie okaże się, że są oni szajką sprytnych bandytów. Wielu twoich towarzyszy z pewnością uzna cię za okrutnika, widząc jak zostawiasz zmęczonych podróżników na pastwę losu. Ale przynajmniej nie musisz się martwić, czy nowi goście to nie bandyci lub potencjalne zombie. Zwiadowcy donoszą o liczącej kilka tysięcy zombie hordzie, która sunie powoli w kierunku twojego obozu. Co robisz? Natychmiast zarządzasz ewakuację i udajesz się z całą grupą do najbliższych znanych wam względnie bezpiecznych miejsc. Zarządzasz zaciemnienie i ciszę nocną, aż do czasu, gdy horda nie minie twojego obozu. Bezzwłocznie ruszasz na czele oddziału zwiadowców, by wywołać kilka kilometrów dalej pożar mający odwrócić uwagę hordy. Ucieczka wiąże się z najmniejszym ryzykiem, oznacza jednak opuszczenie bezpiecznego dotąd schronu, które stało się dla was domem. Zostanie na miejscu i oczekiwanie na dalszy rozwój wydarzeń to dobry pomysł, bowiem wcale nie jest powiedziane, że horda do was dotrze. Jeżeli jednak tak się stanie, istnieje ryzyko, że na całe tygodnie zostaniecie odcięci od świata przez morze wygłodniałych zombie. Wyjście na zewnątrz, gdy całkiem niedaleko grasuje horda zombie, to posunięcie cokolwiek ryzykowne. Jeżeli jednak uda się wam odciągnąć hordę, będziecie uratowani. W jaki sposób podejmujesz najważniejsze decyzje? Konsultujesz się z grupą najbardziej zasłużonych członków społeczności? Każdą ważną kwestię poddajesz pod głosowanie powszechne? Najważniejsze decyzje podejmujesz sam.
Powołanie starszyzny gwarantuje, że decyzje dotyczące przyszłości grupy podejmować będą osoby najmądrzejsze. Musisz się jednak liczyć z tym, że nie zabraknie osób, którym nie spodoba się fakt nadawania wybrańcom specjalnych przywilejów. Decydując się na demokrację, hołdujesz zasadzie równości, co z pewnością przełoży się na wysokie morale. Wadą demokracji jest jednak jej wielka ociężałość oraz fakt, że sprzyja podziałom w grupie. Samodzielne rządy to bez wątpienia rządy najszybsze i najskuteczniejsze. Pamiętaj jednak, że wina za każde niepowodzenie będzie spadać wówczas wyłącznie na ciebie. Przyłapujesz jednego z członków grupy na przywłaszczaniu sobie zdobycznego jedzenia, które powinno być oddane do wspólnej spiżarni i późniejszego podziału. Złodziej zaczyna się kajać i obiecywać, że nigdy więcej do tego nie dopuści. Błaga także o przebaczenie. Co robisz? Podobne przypadki należy karać z całą surowością. Skazujesz winnego na dożywotnią banicję. Zamykasz złodzieja w areszcie na kilka tygodni, ogłaszasz wszystkim jego przewinienia i zapowiadasz, że nie będziesz tolerował podobnego zachowania. Przyjmujesz jego przeprosiny oraz zapewnienie, że odkupi swoje winy, wyruszając z oddziałem zwiadowców na najbardziej niebezpieczne misje. Surowe karanie nawet najmniejszych przewinień to najlepszy sposób, by całkowicie pozbyć się problemu przestępczości. Musisz jednak uważać, bowiem rządy twardej ręki doprowadzić mogą do wzrostu niepokojów i buntu. Publiczne piętnowanie kradzieży i kara więzienia to świetna metoda resocjalizacji, która jednak jest dość kosztowna. Karmienie i pilnowanie więźnia to sporo zachodu i musisz liczyć się z tym, że nie każdy będzie pochwalał taką pobłażliwość. Żal złodzieja wydał ci się autentyczny i jesteś pewien, że będziesz mógł liczyć na jego poprawę. Gorzej, jeżeli twoja pobłażliwość wyjdzie na jaw i każdy dowie się, że za twoich rządów prawo można łamać zupełnie bezkarnie. Pewnego dnia u bram twojej bazy pojawia się kilku uzbrojonych mężczyzn. Chcą połowę twoich zapasów żywności i leków, a w razie niespełnienia żądań w ciągu dwóch dni grożą atakiem znacznie liczniejszej grupy. Co robisz? Zgadzasz się na ich warunki, ale gdy tylko odwracają się, by odejść, każesz strzelić im w plecy.
Decydujesz się spełnić warunki bandytów. Są dobrze uzbrojeni i wyglądają na zaprawionych w boju, więc nie chcesz ryzykować wojny. Kategorycznie odmawiasz i wykorzystując swój talent do przemawiania, próbujesz zastraszyć bandytów armią bezlitosnych, uzbrojonych wojowników, której nie posiadasz. Być może twoja impulsywna decyzja okaże się początkiem wojny z bandytami, a być może wcale nie ma żadnych innych bandytów, a to była tylko grupa naciągaczy. Tak czy owak, twoja grupa wie, że może być z tobą bezpieczna, a wy macie teraz kilka sztuk broni więcej. Zgodzenie się na warunki bandytów będzie was sporo kosztować, ale przynajmniej zagwarantuje twojej grupie bezpieczeństwo. Pamiętaj jednak, że jeżeli ugiąłeś się raz, to bandyci mogą kiedyś wrócić po więcej. Blefując podejmujesz wprawdzie wielkie ryzyko, ale jeżeli tylko ci się to uda, masz szansę nie dopuścić do eskalacji konfliktu i zniwelować ryzyko podobnych żądań w przyszłości. A teraz podlicz swoje punkty i przekonaj się, jakim typem lidera byłbyś podczas apokalipsy zombie. Jeżeli masz pięć lub więcej punktów danego rodzaju, wybierz wynik w odpowiednim kącie trójkąta. Jeżeli masz po cztery bądź trzy i cztery punkty danego rodzaju, wybierz odpowiedni bok trójkąta. A jeżeli masz po trzy punkty z każdego rodzaju, wybierz środek. Jesteś typem bezwzględnego dowódcy, który nie cofnie się przed niczym, byle osiągnąć cel. Wszystkich, którzy nie należą do twojej grupy, uznajesz za potencjalnych wrogów, a w twoim obozie panuje wojskowa dyscyplina. Ludzie idą za tobą nie z szacunku, a strachu, bo to właśnie ty, a nie zombie, jesteś najgorszą plagą pustkowi. Właściwie nikt już nie wie, czemu w ogóle zostałeś liderem, albowiem jesteś zwykłym tchórzem. Unikasz ryzyka jak ognia i boisz się odpowiedzialności, przez co twoja grupa raczej nie przetrwa długo w świecie opanowanym przez zombie. Bardziej niż przyszłością twojej grupy przejmujesz się tym, czy jesteś lubiany i popularny. Unikasz trudnych decyzji, preferując wyjścia łatwe i wygodne w krótkim wymiarze czasu, ale nierzadko zgubne na dłuższą metę.
Na co dzień jesteś sympatyczną, ciepłą osobą, która pocieszy każdego i każdemu będzie wsparciem. Ale gdy w grę wchodzi bezpieczeństwo twoich ludzi, nie zawahasz się ani chwili, by zabić. Ludzie czują się przy tobie bezpiecznie, bowiem bije z ciebie rzadko spotykana pewność siebie i spokój. Podejmując decyzje, kierujesz się nie tyle emocjami, co zimną logiką i przede wszystkim praworządnością. Jesteś zwolennikiem teorii, że przemoc nie jest rozwiązaniem i nawet w świecie opanowanym przez zombie są inne wyjścia. Każdą nową osobę w miejscu obdarzasz kredytem zaufania, dzięki czemu otacza cię liczna grupa wiernych sojuszników. Jesteś całkiem zwyczajną osobą, z której to ciężkie czasy uczyniły lidera. Masz w sobie siłę, zaradność i empatię, nie popadasz w skrajności i, co najważniejsze podczas apokalipsy zombie, jesteś elastyczny. Ludzie cenią w tobie normalność i ludzkość, czyli te wartości, które w zniszczonym świecie spotyka się coraz rzadziej. Pochwalcie się koniecznie, jaki wyszedł wam wynik i piszcie w komentarzach, czy zgadzacie się z nim, czy też uważacie, że pasuje do was zupełnie inny archetyp. Dajcie też koniecznie znać, jeżeli chcecie więcej testów o zombie. Tymczasem zapraszam do oglądania innych moich materiałów, tak o zombie, jak i o grach. I zapraszam na zagrajnikowego Face'a, forum i mojego Patronite'a. No i trzymajcie się! Zagrajnika dopinguje Kinguin.